Siema, siema, co tam, kurwa, dobrze. Wiadomo, że każdy tu wpadł na to, żeby zobaczyć, znaczy wpadł tu po to, żeby zobaczyć tak zwanego, kurwa, młodego garbatego. Jakiś plan na dziś? W piątki leżę w wannie, jak to nawijał raper Tako. Chujek w sensie? <laughs> Tak, tak, Igor. Chodzi o penisa. Kurwa, jak Chino wyglądasz. To dlatego, bo się obudziłem, dopiero jeszcze oczu nie otworzyłem. Pierdolę to. Ale dziś sobota. No to to jest nieważne, no. To chodzi o mindset. To chodzi o mindset tego, żeby zawsze mieć piątek i leżeć w wannie. 40 teraz komentarzy, jest sobota. Zamoczyłeś coś kiedyś program w wannie? Ja nie, ale jak siedziałem sobie, jarałem sobie tupetki, miałem na tym popielnicę na rancie wanny, to Paulinka mi zrzuciła całą popielnicę, tam miałem z 5 petów i tytoniu do wanny, nie? No jak się to myślicie, później kurwa musiałem się kąpać w tym. Nie no, musiałem wyjść już. Srałeś kiedyś w wannie? Ja pierdolę, kurwa, żeby to raz chore. Jak oceniasz OIO? Yankee bardzo mi zaimponował w drugiej piosence. Tej, nie wiem, nie pamiętam, jak ona się nazywa. Wkurwia mnie ta branża, chyba coś takiego. No to bardzo mi zaimponował ten zwroteczką, zajebista jest. Siema, mogę zrobić sedziarę z napisem Młody Książę? Jasne, że możesz. Pokaż tatuaże wszystkie, no nie, nie, gościu. Weź wróć do starych numerów, że taki nagrywaj rocznik 2018, te nuty to były kozakami. Ja nie będę się cofał w czasie, kurwa, co ja, jakiś Marty McFly? <laughs> Weź oglądać kiedyś H2O, wystarczy kropla wody, jeden typek jest chuj podobny do ciebie. Nienawidziłem tego. Jak kiedyś, Jezus, nie wiem, to było z 15 chyba lat temu, albo więcej nawet może. Nie no, z 15 pewnie to było. To nie wiem, czy to był Zigzag, kurwa, czy jak się ta telewizja nazywała, to pamiętam, że to mnie najbardziej wkurwiało, że ja sobie oglądałem jakieś tam swoje i to były te przerywniki, znaczy no nie przerywniki, tylko to było i nienawidziłem tego strasznie. Ale to były w ogóle takie czasy, gdzie ja nie lubiłem granych przez aktorów rzeczy. Szczególnie jeszcze dla dzieci, bo to jakaś patologia była, w chuj. Oh. Pałac się robi? Tak. Przyszedł nam 2 dni temu chyba projekt. Już niedługo działka będzie, no z początku kwietnia będzie działka przygotowywana i będzie zajebiście. Ale jesteś ulany, kurwa, gościu. Ja z tą wagą 2 razy więcej cięższy niż ty, normalnie się walimy. Kupiłem twoją koszulkę do zachodu słońca, zajebista jest. No i o to chodzi. A co w ogóle zabawne, to tych koszulek już nie ma. W ogóle nie mam moich ciuchów, bo wszystkie się wyprzedały. <laughs> Jesteś moją największą inspiracją. Dzięki tobie zacząłem szukać własnego stylu w muzyce i w ogóle zacząłem rapować. Dzięki, że jesteś, aj byczku. Nie ma za co i się cieszę, że mogłem cię zainspirować. <laughs> Z górnego wąsa pizdo trząsa. <laughs> Nigdy, kurwa.
Wiecie, o co chodzi? Chodzi o to, że <clears throat> na przykład ja nie mam jakiegoś zajebistego zarostu. Mam taki, kurwa, no przeciętny zarost. No to jest taki zarost między takim dziewiczym, a między takim już normalnym. I u prawie każdego on by wyglądał chujowo, ale u mnie on wygląda zajebiście dlatego, bo ja mam wyjebane na to. Mi nie zależy na tym, żeby dobrze wyglądać. Mnie to pierdoli. Ja sobie leżę, ulany, nieogarnięty, nie byłem dawno u barbera, czy barber nie był u mnie. I mam wyjebane w to. O to chodzi w życiu, żebyście nie myśleli o tym, że o kurwa, coś źle wygląda, o Jezus, to nie można, to tamto, bo kto co kto pomyśli. Jakbym tak myślał, to bym nic w życiu kurwa nie zrobił. Nic bym w życiu nie zrobił, gdybym tak myślał. Więc nawet nie mówcie mi, żebym zgolił tego wąsa, a to, że on chujowo wygląda, to jesteś taką osobą, która w ogóle nie wiadomo czemu się tym interesuje. To jest pojebane. Nie utop się, nie utopię. Mam kurs, kurwa, na ratownika, pierdoli mnie to, nie utopię się. Manchester United czy Manchester City? Kiedyś, dawno temu, jak mnie to interesowało, to Manchester United lubiłem. A to były czasy, jak tam Rooney grał. Dawno temu, panie, kurwa, i jakie to czasy były. Wrzucisz jakąś luźną nutę, czy tylko pod płytę wszystko? No, wariacie, ty się nie interesuj jeszcze. Byłeś kiedyś w Mielnie? Byłem raz. Ile miałeś lat, jak zacząłeś robić muzykę? Nie. Nie. Z 12 może. Gitara akustyczna czy klasyczna? Jeżeli chodzi o sam wygląd jakby gitary, to na pewno klasyczna, bo według mnie gitara akustyczna wygląda chujowo, ale za to no, akustyczna się kojarzy z takimi kurwa ogniskowymi, zjebanymi rzeczami. Chyba mi się lepiej kojarzy akustyczna od tej, jak to się nazywa? <clears throat> Od klasycznej, ale wiadomo, że ponad wszystkim jest elektryczna, no kurwa. Moim małym marzeniem jest, żebyś odpowiedział. Okej, to odpowiedziałem tak już na dobrą sprawę. Jak się czuje Mata? Wszystko dobrze? Nie wiem, chyba tak. Nie gadałem z nim jakiś czas. Byłeś kiedyś w Bydgoszczy? Kurwa, nie wiem. Chyba nie. Och, kurwa. <laughs> Mi się zesrał w pokoju, pozdro. <laughs> I o to chodzi, wariacie. <laughs> Weź coś tam pokaż, ej, aha, to na priv. To na priv, wariacie. Kiedy skończy się pandemia? Jak będę chciał, to się skończy. Kurwa, co wam to da, że był na przykład w Kielcach? No, bez kitu, nie? <laughs> O co chodzi w tych pytaniach, to ja nie mam pojęcia.
Ile dziar masz już? No kurwa, no nie wiem, nie liczę. Po 47 przestałem liczyć. Co takiego puchnięty na ryju? No to jest właśnie kurwa moja dieta, no. <laughs> To ja nie jestem opuchnięty od alkoholu, tylko naturalnie. Na jakich instrumentach grasz poza gitarą? W ogóle powiedzenie, że ja gram na gitarze, to jest takie dość troszkę, ja bym powiedział, że nadwyrost, bo wydaje mi się, <laughs> że jestem jeszcze kurwa... No nie jestem na pewno graczem, nie potrafię, o inaczej, nie potrafię grać na gitarze jeszcze tak o. Ale na czym próbuję i na czym sobie brzdękam, no to gitara i ten, i kurwa klawisze, nie? Nie powiem pianino czy fortepian, bo takich rzeczy nie mam, mam po prostu klawisze, które mają dwie oktawy chyba. Więc taki chuj nie granie na tym i się uczenie, aczkolwiek wiesz, człowiek się uczy. Miałeś koncert, który źle wspominasz? No na pewno jakiś tam był. Pamiętam, że to były takie czasy, gdzie się grało jeszcze po jakichś tam mniejszych miastach, takich, a nawet już może i nawet nie miastach. <laughs> I pamiętam, grałem w takim klubie typu Explosion czy coś takiego. No to nie miało takiej nazwy, nie? Ale tak jak się kojarzy takie słowo Explosion, nie? I <laughs> grałem sobie, tam w ogóle sceny nie było, tam był po prostu jakiś kurwa 3 stopnie do góry, tam DJ tam powinien siedzieć i napierdalać jakieś Tiesto, coś takiego. Tam byłem, grałem tam 15 minut bodajże, chłop tam <laughs> wszedł na scenę, typ jakiś kurwa, bo się pomylił, stoi tam, zeszczał się w spodnie <laughs> i kurwa tam chyba dostał kopa na dupę od mojego kolegi i poszedł w pizdu. No, śmiesznie było. Nie pytaj czemu tyle palę. To jest w ogóle mocne, mocne flow, kurwa, w Polsce, no, do dziś tego nie było. Na świecie, proszę pana, na świecie tego nie było. Która piosenka z najnowszej płyty Bedoesa ci się najbardziej podoba? Bydgoszcz Niewieści, ja pierdolę, jaki to jest mocne. Szczególnie ta druga część, jak tam wpierdala się z tym. Kupiłem mamie torebkę na Wólce Kosowskiej, to jest kurwa takie mocne, ja pierdolę. Kopia od Bedoes. <laughs> Nie wiem jaka kopia, gościu. Idziesz na rower? Kurwa, jak ja nawet nie mam roweru. Zresztą chyba bym się umarł. Przelewy mogą kiedyś wyjść. Wszystko, co ostatnio snippetowałem, puszczałem wam, to się prędzej czy później znajdzie gdzieś. Będzie nowa płyta w tym roku? Nie wiem. Wiesz już, kiedy mniej więcej wyjdzie płyta? Nie wiem. A jakby jutro miało nie być, wypuścisz kiedyś? A ja nie kojarzę tej piosenki <laughs> nawet. To ja nie wiem, jak to leci nawet. Nie wiem, jakiś wers tam rzuć dłużej, no to może skojarzę.
Ja ogólnie <clears throat> ja mam bardzo dużo piosenek, które rozrobiłem i które w sumie nawet pewnie nigdy nie wyjdą, nie? No nie wiem, ile ich tam jest, no też nie chcę tu rzucać jakimiś liczbami z dupy, bo pewnie już nieraz to mówiłem o tym i teraz powiem inną liczbę i będzie o chuj, kłamie jebane. No ale tak z 50 to na pewno takich piosenek mam, które po prostu nigdy nie wyjdą, bo ja robię dużo muzyki, bardzo dużo muzyki robię po to, żeby się jakby to <laughs> kształcić w niej dalej. Ja dużo robię różnej muzyki na zasadzie nie te same jakby gatunki czy typ muzyki, klimat. Staram się bardzo wiele eksperymentować, przez co się bardziej rozwijam, a te eksperymenty, które są po prostu chujowe <laughs> i są takie głupie, że no wiadomo, że tego nie będę wypuszczał. Około 100 mówiłeś. No jakby liczyć takie, gdzie mam tylko refren albo tylko zwrotkę, no to i tak by było, że jest ze 100. Ale takich bardziej kompletnych mam na myśli, gdzie to już jest naprawdę zamknięty kawałek, to z 40 jest takich. A i to liczę tak bardziej z ostatnich, tak nie wiem, 2 lat powiedzmy, bo tak to z tymi starszymi to jeszcze było więcej, ale chuj w te starsze. Jak zacząłeś rapować... Co? Jak zacząłeś rapować? Kogo to był pomysł i czy byś przeczytał swój pierwszy tekst? Zacząłem rapować, bo słuchałem dużo muzyki i pomyślałem sobie, kurwa, oni mogą, to ja też mogę. I to był mój pomysł. Czy byś przeczytał swój pierwszy tekst? Nie mam go i nawet go nie pamiętam, bo było w kurwę dawno temu. Łajcior, wiemy, że beat do Afterparty został sprzedany, więc co teraz? No, chyba odnośnie Afterparty to już się wypowiadałem, ale nie ma żadnego problemu z tym. Pewnie jakbym się odezwał do tego producenta i bym chciał, <clears throat> chociażby ten riff gitarowy, bo tam chuj w resztę, ważny jest tylko riff w tym wszystkim, żeby było podobnie, to pewnie by mi to dał, tak czy siak. Kiedy coś nowego od ciebie? Nie wiem, no. Jeszcze będzie trzeba chwilę poczekać. Kurwa, masz ta woda już zimna, jebana się zrobiła, kurwa. Wiesz coś o labelu 2115, kiedy powstanie albo coś? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ostatnio jedyne, w czym jestem, to mało ogarniam sprawy, ja po prostu ostatnio robię muzykę. Tak na dobrą sprawę ja rano wstaję, tak jak teraz, kąpię się, coś tam kawę sobie piję, wyjaram kurwa 2 paczki papierosów i zaczynam napierdalać muzykę, nie? Więc to tak mniej więcej wygląda. Kiedy nowy to... Co? Co ja chciałem przeczytać? A kiedy nowy teledysk, dobrze. Nie wiem. Człowieku. Haha, wszyscy myśleli, że to koniec, a to nie koniec. Po prostu... <coughs> Kurwa. Po prostu telefon musiałem odebrać. <laughs> No, co chciałem w ogóle powiedzieć? Kurwa, dzwonią do mnie z banku, ja pierdolę, kurwa. Człowieku, w sobotę o 10:00. Sobota jest, nie? Kurwa, dzwonią do mnie z banku, na coś popierdoleni ludzie. <laughs> Jaki prank, stary. Nie, no to nie był prank, moi kochani, to był po prostu... Jak to się nazywa? Po prostu telefon dostałem jakiś i odebrałem jak debil. Niepotrzebnie, mogłem zrzucić od razu w pizdu jebane. 997, ten numer to... A, kurwa, już nie ma. Jak to leciało? 997, ten numer... 997. Ten numer to kłopoty, jak zdarza się incydent, to pojawia się konfident, chyba tak leciało. Co sądzisz o tej piosence Rafała Brzozowskiego, którą będzie śpiewał na Eurowizji? Niestety nie wiem, o czym mówisz. Może siano chcieli dać. Nie, kurwa, postanowili w sobotę o 10 rano mnie <laughs> poinformować o tym, że mam niedopłaty 10 zł jakieś, kurwa, mać człowieku, no czy tam 20. Co domu Pauli? A se śpi, pojebane. Do kogo jestem podobny? Pewnie tak. Jakie auto na start polecasz? Takie, jakie chcesz. Oj, co mam z tym zrobić, że jak się do nikogo nie odezwę, to nie mam przyjaciół. Jeżeli ty musisz zabiegać o kontakt z innymi ludźmi, to nie są prawdziwi przyjaciele, no, ani znajomi, czy koledzy, no jak to nazwasz. Nie możesz się tylko ty ubiegać, jakby to jest relacja, czy to nawet miłość, czy nawet jak to relacja miłość, czy właśnie relacja przyjaciel, to nie może być tak, że ty się ubiegasz, a ktoś ma wyjebane. Trzeba się, to działa dwustronnie, jedna i druga osoba musi się angażować, no. Więc jak ty masz się ubiegać, znaczy jak się nie ubiegasz i nagle mają na ciebie wyjebane, to znaczy, że mają na ciebie zawsze wyjebane. Więc ja bym dał sobie spokój z takimi znajomymi i sobie poszukał innych, którym będzie tak samo zależeć na tobie, jak tobie na nich. To chyba po polsku było. A, czy was dalej będzie z tą śmigać na DJ, jak teraz uderzył w Google? Nie wiem, no zobaczymy, co to wyjdzie. Mam nadzieję, że nie dla niego, na zasadzie, że mu pójdzie tak dobrze, że nie będzie musiał. No ale z drugiej strony bym chciał, żeby jednak był ze mną. No ciężko, ciężko, ciężko to powiedzieć, no. Mam takie, wiesz, w środku takie <laughs> bójkę taką. Jaki masz teraz kontakt z chłopakami z SB? No, bardzo dobry mam kontakt. Jak ci się jeździ na kładzie? A dawno nie jeździłem. Bo mnie wkurwiało, to jakaś taka pizgawica była i się jeździło. Czekam, aż będzie trochę cieplej, bo kurwa, ile można. Ale z tym wąsem staro wyglądasz. No i chuj w to, ja pierdolę, no co z tego, no. Kiedyś, wiesz, <clears throat> ja ci powiem jedną rzecz. Kiedyś człowiek dorasta i już nie jest młody. Jaki pierwszy mikrofon do rapsów? Nie wiem, no ja sobie kupiłem Behringer C1U i oczywiście jestem z niego <laughs> mega niezadowolony, bo był chujowy.
No ale miałem pieniędzy tylko na taki, no. Co zrobisz? Jeżeli cię stać na mikrofon za 1000 zł, to sobie kup mikrofon za 1000 zł. Mnie było stać na mikrofon za 150 zł wtedy. Nie ja, Chivas to jest i mnie tam nie ma. Kurwa, nie słychać cię, no bo zasłoniłem mikrofon swoim tłustym frajerem palcem. Cieszysz się, że zostałeś raperem? No tak, no. No już, kurwa, ogarnijcie cipę, no przecież odsłoniłem ten palec, no ja pierdolę, no kurwa, czemu wy tacy jesteście? Kurwa. <laughs> Dalej pierdolą. Kurwa, słychać dobrze, ogarnijcie się. Poka bebech. Nie, bo jakbym go pokazał, to by mogło coś innego być widać. Żałujesz jakiegoś tatuażu? Nie. Nie ma czegoś takiego według mnie jak żałowanie tatuażu. Choć no chyba, że kurwa sobie pierdolisz na czole swastykę, no to okej, to <laughs> możesz go kurwa żałować. Ja pierdolę. Ile będzie mniej więcej osób na koncercie z trasy koncertowej do zachodu słońca? Nie wiem, nie pamiętam już, ale w kurwę. Na brzuchu telefon oprzyj. Cześć kochanie. Na brzuchu telefon oprzyj. Nie, bo kurwa zamoczę. Gdzie lub czym farbujesz włosy? Chodzi mi o konkretny produkt. Kurwa, nie pamiętam jak to się nazywa. Nie pamiętam. Będzie koncert za gramanicą? Nie wiem, kurwa. Największy problem jest taki, że ja się bardzo, ale to bardzo boję latać samolotem. I nie latałem nim nigdy, ale się boję. Więc no nie wiem, czy taki koncert za granicą w ogóle jest możliwy. Dopóki sam nie polecę na jakieś wakacje za granicę, to nie wiem. W fałdę wpierdol telefon. No tak, tylko że wtedy będzie: kurwa, człowieku, nie słychać, mikrofon zasłoniłeś, kurwa, to nie ja, to mój pępen. No i chciał powiedzieć coś z tą grupą na FB, co prawda <laughs> Rockstara 2 była, no kurwa, ale to nie jest zależne ode mnie. Prójcie się, kurwa, do SB Mafii, no proszę, nie do mnie. Nie bój się, latanie samolotem jest zajebiste. No wiesz, to tak łatwo powiedzieć, no. Kurwa, nie bój się skoku na bungee, skok na bungee jest zajebisty, kurwa. Nie bój się wyskoczyć z tym typem, kurwa, 120 kilo żywej mięsa, żeby cię rozjebał, to zajebiste jest, nie bój się. To tak łatwo powiedzieć, kurwa. Ale jak człowiek jest takim panikarzem jebanym jak ja, no to już jest inaczej. O, siema gwałcie. <laughs> Siema ban. <laughs> Kurwa. Będziesz hodował brodę, czy ścinasz niedługo? Ogólnie ja nie hoduję nic. To jest efekt mojego lenistwa, tego, że mi się nie chce golić. I przy okazji też tak patrzę, co tam się dzieje z moim ciałem, bo ostatnio jak robiłem takie rzeczy, to miałem, nie wiem, 12 lat. I nie wyglądałem za najlepiej w tamtych czasach to z takim wąsem, ale już dużo się zmieniło, przede wszystkim moje podejście do życia od tamtego czasu. Ale raczej to nie chodzi o jakąś hodowanie, tylko po prostu o tak zwane wyjebanie, że mi się nie chce tego robić i mnie to nie obchodzi.
Kurwa, też się boję, niby nic się nie stanie, przecież tego jednego Jana akurat się spierdoli, nie żyjesz, no. To jest taka loteria. To jest taka w chuj loteria. Zobacz, skumaj to. Ludzie, tak jak mówisz, bo to jeden na milion, kurwa, tych, znaczy, no wiadomo, że to nie jest jakieś, ale 1 na 100 tysięcy, kurwa, tych samolotów spada i się rozkurwia, nie? I ludzie mówią, co to akurat twój się nie rozjebie? Nie ma opcji, że się rozjebie ten samolot, nie? Ale kurwa wierzą w to, że to akurat oni jako 1 na bilion, kurwa, wygrają milion w lotka, nie? Wiesz, o co chodzi? To tak jest, kurwa. Że o tutaj, no nie, na pewno nie spadnie, ale a kurwa, teraz coś czuję, że dzisiaj wygram milion, nie? Tak jest, kurwa. Jak się dostali do wytwórni SB? Kurwa, nie wiem, już nie pamiętam. To było tak dawno temu, że <clears throat> nie wiem. No i właśnie se skiepowałem, kurwa, do wody, no i chuj. <laughs> Ale tak jak mówisz, to jeszcze raz, jolo. Czym się kierujesz w życiu? W życiu się kieruję, proszę pana, proszę pani, kieruję się spełnianiem samego siebie. Ponieważ tylko spełnianie samego siebie prowadzi do szczęścia i do spełnienia, tak jak można wywnioskować łatwo. I przez spełnianie samego siebie nie mam na myśli tylko tego, że być tylko na sobie skupionym, tylko że spełniać samego siebie, że spełniać swoje zapotrzebowania, swoje marzenia, małe, mniejsze, większe, spełniać się, rozwijać się i oraz dbać o ludzi, którzy są dla ciebie ważni. To też jest takie w spełnianiu samego siebie, bo przynajmniej ja mam tak, że czuję się lepiej, kiedy pomogę komuś z mojego grona i mogę mu pomóc. Po prostu jak mogę mu pomóc i to robię. To jest świetne według mnie. To jest jedna z fajniejszych rzeczy, takich, co prowadzą do szczęścia ogólnie. Bo szczęście nie jest takie, osiągnięcie szczęścia nie jest takie proste, jakby się wydawało. Poszedłbyś na ławę do WK? Jak tak, to ile byś wycisnął? Kurwa, pewnie nic, no ja pierdolę, to przecież jestem. <laughs> No nie jestem, kurwa, jakimś bodybuilderem, czy w ogóle <laughs> gościem, który wyciska. Ostatnio jak byłem, bo chodziłem na siłownię, <clears throat> jeszcze przed tym zamknięciem siłowni, to było chuj wie już kiedy to było. Kupiłem sobie karnet i dzień w dzień byłem na siłowni i bardzo się dobrze z tym czułem, nie? No ale jak widać, chuj mi do dupy i nie mogę. A że jestem człowiekiem leniwym i nie jestem takim kombinatorem, żeby kombinować, żeby na jakieś zawody się zapisywać, czy chuj wie co wymyślać, to tego nie robię. A szkoda, bo fajnie było. I bym sobie dalej pochodził, no ale jak widać, no państwo woli, żebym jednak był, wieś. <laughs> Wieś. Nagrasz coś jeszcze z Matczakiem? No na pewno nagram, kurwa. <clears throat> Na pewno nagram. Czy Mata się nauczył dookoła świata? Kurwa, nie wiem. Nie wiem.
W jakim stylu chcecie urządzić dom? Nie wiem, szczerze mówiąc, to Paula urządza. Ja to nie mam głowy do takich rzeczy. Ja mam tylko... Ja tylko... Znaczy, tylko, nawet nie. <laughs> Paula mi znalazła, jak będzie moje studio wyglądać w domu. I no i bardzo mi się podoba, no. Ona ma fajnie, bo ona ma zajawkę na to i ona też rozumie, co wygląda ładnie. Jak ja bym miał takie rzeczy robić, to by po prostu wyglądało to obrzydliwie. Że chuj. Kiedy lecisz na dziarę? Nie wiem, jak będzie, będę miał <clears throat> na to czas i chęci. Po ilu językach gadasz? Umiem rozmawiać po polsku. Umiem rozmawiać w miarę komunikatywnie, bym powiedział. Umiem rozmawiać w języku angielskim. Po niemiecku na przykład umiem kupić papierosy na stacji benzynowej w Niemczech. I to z takim akcentem, że można, że pani się pomyliła. Raz bez kitu, no miałem taką sytuację, że kupiłem na stacji, kupowałem na stacji fajki, tak przyjebałem, no tak dobrze, po prostu po szefowsku to przyjebałem wtedy w Niemczech, że kobieta, która tam sprzedawała, opowiedziała mi jakiś żart. Skąd wiem, że to żart? Nie rozumiałem go oczywiście, bo użyła takich słów, których kurwa kompletnie nie rozumiem, ale domyślam się, że to żart, ponieważ potem się zaśmiała. Ewentualnie mnie obraziła i wyśmiała, że mój <laughs> akcent niemiecki. Ale kurwa, chuj w to, raz się żyje, nie? Weź powiedz coś po niemiecku. Nie, bo kurwa, teraz powiedziałem, tak zapowiedziałem się, że tak potrafię, potrafię, a zaraz się okaże, że chuja umiem i ja wolę nie ryzykować. <laughs> Blacha ci nauczył po niemiecku fajki kupować? Nie, proszę pana, to 3 lata gimnazjum mnie tego nauczyła. Gimnazjum, kiedyś coś takiego było. To dlatego Blacha w okna kurwa po niemiecku, bo tego uczyłeś, no dokładnie, no. I tam ja chyba też mówię nawet po niemiecku coś na samym początku, tylko nie pamiętam co. Coś tam z Berlina do Warszawy bardzo szybko, lewym pasem bardzo szybko, coś takiego, nie pamiętam już. Kurwa, nie pamiętam. Skąd bierzesz pomysł na takie zajebiste teksty? Z głowy. Z głowy, kurwa. Ciężko uwierzyć, ale z głowy. Ile masz wzrostu? 100, kurwa, metrów. Co ty tak rano live robisz? No dlatego, bo się kurwa obudziłem. Ogólnie się od tygodnia budzę o takich dziwnych godzinach i nie mam co robić ze sobą. Więc sobie pomyślałem, no wpierdolę się do wanny, proszę pana. I będę sobie pierdolił do ludzi. Gdzie ty kiepujesz? What the fuck? A kiepuję sobie do popielniczki, która tutaj stoi. No nie będę wam pokazywał, bo tak jak wcześniej wspominałem, jeszcze kurwa wypadnie skurwysyn na wierzch, a tego nikt by nie chciał, no. Bo bym stworzył kompleksy u chłopaków, no. Lubisz Disa? Ja z wami powiem wam szczerze, ja nawet nie wiem, kto to jest. Masz zamiar zmienić zdjęcie profilowe na Instagram? Nie wiem, no co to w ogóle za pytanie, kurwa, no co ja ci będę mówił? Nie wiem. Będę miał ładne zdjęcie na profilowe, to se zmienię i będzie ładne, no.
Za kilka lat spotkamy się na tej samej scenie, mordo. No zobaczymy, no. Mam nadzieję, że dotrzymasz słowa. To pogoda mnie rozkurwia. Ja nie wiem, co tam się dzieje za oknem. Co zrobiłeś z IQOSem, którego kupiłeś? Oddałem komuś, a nie wiem komu. Nawet chyba koledze. Znaczy chyba na pewno jakiemuś koledze, ale no nie wiem. Mam 14 lat, a jestem prawie twojego wzrostu. No wiem, no to wiesz, ja jestem akurat bardzo niskim facetem, mam 1,64 m. No to nie jest jakoś dużo. W jakie gierki grasz? Nie gram ostatnio w ogóle. Jak się spisuje ten Xbox, który dostałeś? A bardzo dobrze, nie mam z nim problemów. Chociaż też ostatnio nie grałem, tak jak mówię. No ale jak napierdalałem, jak kończyłem takie tytuły typu Valhalla czy jak to się nazywa? Cyberpunk, to nie miałem z tym problemów. Czy Bedoes to hipokryta? Nie. I nie wiem, skąd w ogóle taki pomysł. Tobie też z mordy jebie rano, jak wstajesz? Nie. Nie. <laughs> 164 cm, mój idol jest w moim wzroście. No zobacz, pojebane, co? <laughs> Ja mam 164 cm wzrostu, XD. No, pojebane, co? Nakurwiasz GTA 6, jak wyjdzie? No pewnie coś tam ponapierdalam. Multi powiedział, że przepis na sukces w tych czasach to robić fity z innymi. Myślisz tak samo? Nie, nie myślę tak samo. Jakbym tak myślał, to bym napierdalał fity z innymi. A ja nigdy, chociaż nie wiem, ja tylko raz singlowałem płytę piosenką z gościem, mianowicie to była przy Młodym Księciu piosenka z Janem Rapowanie była, jako singiel, ale bez klipu, bez niczego, to po prostu singiel wrzucony. To było jeden raz, tak to nigdy nie singlowałem. Mimo że gości miałem i to, no kurwa, no nie oszukujmy się, miałem <clears throat> gości bardzo znanych. Bedoes, Mata, Białas, Malik Montana. To są, no kurwa, nie oszukujmy się, to są bardzo popularni artyści i nie singlowałem nigdy piosenkami z nimi. Ja mam 13 lat i mam 165 cm. Dobra, słuchajcie, bo kurwa chyba nie skumaliście, ja pierdolę, ja mam 180, nie wiem, 3 czy 5, kurwa. Mam ponad 180 cm wzrostu, więc już kurwa, <laughs> już przestańmy. Bo myślałem, że od razu skumacie, że to kurwa nie jest prawda. Co? No to co? Dobra, zaraz kończę. No ale Białas jest u ciebie na fit w Sosmula. No, ale chyba Sosmula, z tego co pamiętam, nie był singlem. Ja mówię o singlach, czyli o piosenkach, które promują album przed jego wypuszczeniem. To tylko jedna sytuacja była z Janem Rapowania, tak to nie singlowałem.
Z gośćmi, piosenkami. Fity według mnie to... Znaczy inaczej. Możesz sobie zbudować sukces, osiągnąć, znaczy się fit z piosenkami, gdzie masz fity. Tylko że według mnie to jest krótkotrwała popularność. Chivas ma 196. No Chivas jest kurwa wyższy ode mnie tak o głowę, no. No więcej. Znaczy mniej trochę. <clears throat> Ile bierzesz za zwrotkę? 16 koła, to znaczy jeden koła za linijkę. Kurwa, świetne to jest ta zwrotka. Malika jest świetna, w chuj. Kurwa, nie wkurwiaj mnie i powiedz, kiedy Chivas wypuszcza płytę. Nie wiem, to do niego atakujcie. A jak z tą rosyjską babką na intruzie, to też był singiel z fitem. No kurwa, ogarnijcie się, to nie promowało w ogóle mojej płyty. Jak się całuje oczy. <laughs> To trzeba wykształcić w sobie tą umiejętność przez wdzięczność, przez miłość oraz przez zwykłe szczęście. Ile dziennie pracujesz? Bardzo dużo. Bardzo dużo. Szczerze, to na dobrą sprawę ja tylko siedzę i robię muzykę. Nic więcej. Jaki następny kolor włosów? Zielony, pełny, albo czarny, albo blond. Chuj wie, nie wiem. Ja tego nie planuję. To jest właśnie w życiu, <laughs> znaczy w życiu, no. Przynajmniej w moim życiu piękne, że ja takich rzeczy w ogóle nie planuję. Ja w ogóle nie lubię planować. Jak będzie mniej obostrzeń, będziesz miał koncert White. No to myślę się, że tak. Niektóre pytania, jak się czyta, to można umrzeć. No czasami zadajecie takie trochę głupkowate te pytania, no fakt. Powiedz, co powiedzieli ci rodzice, jak powiedzieli, że już robię muzykę w życiu. Moja mama zawsze mnie w tym wspierała i pomagała. Zrób fryzurę taką jak za czasów Dawida Loka. Nie będę takiej robił, kurwa, fryzury. Woda ciepła czy zimna aktualnie? No trochę pizgaw mi już, no. To jest... No. Dobra już. Dobra, słuchajcie, ja spierdalam, bo Paula chce tutaj ogarnąć się coś tam, nie wiem. Trzymajcie się, buziaki dla was. 2, 1, 1, 5 to gang, SBTM, młody Wajzio to kurwa szef.